Nie umiesz reagować na krytykę, nie masz do siebie dystansu, nie umiesz reagować odpowiednio na informację zwrotną, nie radzisz sobie z krytyką. I teraz uwaga, ja jestem bardzo za rozwojem osobistym, tutaj bardzo często się dzielę i uważam, żeby znać swoje mechanizmy obronne, swoje między innymi projekcje. Natomiast jeżeli chodzi o przyjmowanie informacji zwrotnej, naturalną reakcją w przypadku informacji zwrotnej jest etapowość, czyli po pierwsze szok, po drugie targowanie, po trzecie udowadnianie i potem przyjęcie informacji zwrotnej. Bardzo często, jeżeli słyszymy przykre rzeczy na nasz temat, my reagujemy szokiem. Naturalną reakcją człowieka jest obrona, atak, wyjaśnianie, tłumaczenie. Jest to po to, żeby po pierwsze ochronić swoją samoocenę, po drugie, jeżeli czujemy niesprawiedliwość, no to chcemy obronić siebie i nas w tej sytuacji. Po trzecie, nawykowo reagujemy w związku z tym, czego nauczyliśmy się w dzieciństwie. Zdanie sobie sprawy, jacy my jesteśmy i rozumienie siebie pozwala na to, żeby być świadomym swoich reakcji i na to, jak reagujemy na daną informację. Natomiast w przypadku takich informacji to bardzo często jest tak, że te słowa nie umiesz przyjmować krytyki, nie radzisz sobie z oceną, wypowiadane z drugiej strony są manipulacją. W momencie, kiedy osoba nas ocenia personalnie, obraża i my reagujemy, wówczas manipulant wykorzystuje to po to, żeby pokazać nam, że to z nami jest coś nie tak. W związku z tym, że słyszymy na nasz temat przykre rzeczy, że ktoś ocenia nas wbrew naszej woli, a umówmy się, nikt nie ma tego prawa robić bez naszego życzenia i my reagujemy i mamy prawo reagować. Prawo do własnej opinii nie usprawiedliwia odpowiedzialności za słowa, które wyraża osoba, która tę opinię daje.